Adrian, witam Cię w GKS-ie Katowice. Na początku najważniejsze pytanie. Dlaczego wybrałeś nasz klub?
Jak dobrze wiemy, GKS jest na Śląsku bardzo mocnym klubem. Przedstawił mi bardzo dobrą ścieżkę do rozwoju i mam nadzieję, że wszystko pójdzie tak, jak mamy to w planach.
No właśnie, jesteś bardzo młodym zawodnikiem, ale za tobą sezon w Ekstraklasie w Śląsku Wrocław. Jak sprawdzałem twoje statystyki, 10 meczów dla chłopaka, który ma 18 lat, jeszcze chyba nieskończone. To chyba duży sukces. No i jak wyglądało to twoje przejście do tej piłki seniorskiej?
Jest to ogromne przeżycie. Wiadomo zawsze jest, że chłopak może źle to znosić, że w tak młodym wieku wchodzi do piłki seniorskiej, ale na mnie to pozytywnie zadziałało, chęci do pracy i przede wszystkim pewność siebie, motywacja, rodzina i wszystko skutkowało tym, że udało się zagrać w 10 spotkaniach.
Udało Ci się zagrać w 10 spotkaniach, ale nie tylko, jesteś też etatowym reprezentantem Polski młodzieżowym na razie. Jak widziałem, to grałeś tam w kadrze U18, U19. Jak wspominasz te swoje występy z orzełkiem na piersi?
W kadrze U18 wspominam bardzo dobrze, ale przełomem była właśnie występy w kadrze U19, gdzie tutaj właśnie na Śląsku w eliminacjach do Mistrzostw Europy w pierwszej rundzie grałem na stadionie w Gliwicach i na otwarciu Stadionu Śląskiego w Chorzowie, gdzie udało mi się dwie bramki zdobyć, także jestem z tego zadowolony i myślę, że będę o tym pamiętał do końca życia.
Czyli to śląskie powietrze, możemy powiedzieć, że ci służy, skoro tutaj zdobyłeś te dwie bramki w reprezentacji i możemy liczyć, że na boisku na Bukowej też pokusisz się jakąś zdobycz bramkową.
Tak, mogę tutaj obiecać, że <laughs> oddam serce na boisku, będę walczył poza boiskiem, jak i na nim, także mam nadzieję, że będę zdobywał bramki, liczę na wiele występów, ale wiadomo, ciężka praca i pokora, także jestem gotowy na to, żeby występować w GKS-ie.
Adrian, czy liczysz, że dobre występy na Bukowej w barwach GKS-u Katowice przybliżą cię do tej reprezentacji U20 i dostaniesz powołanie na te przyszłoroczne Mistrzostwa Świata?
Tak, bardzo liczę na to powołanie, ale jak wiemy dobrze, musi to być poparte ciężką pracą, dyscypliną i dobrymi występami przede wszystkim, także mam nadzieję, że uda mi się to i w przyszłym roku będę mógł reprezentować nasze barwy na Mistrzostwach Świata.
Ja ci tego życzę, ale na zakończenie mam jeszcze jedno pytanie. Powiedz mi, na jakiej ty pozycji najlepiej czujesz się na boisku, bo jak ja sprawdzałem twój profil na różnych stronach internetowych, to tam widniało, że jesteś pomocnikiem, ofensywnym pomocnikiem, na innym widziałem, że jesteś skrzydłowym, ale gdzie ty się czujesz najlepiej?
Ja się czuję najlepiej w środku pola, ofensywny pomocnik, ale poradzę sobie na każdej pozycji, tam gdzie będzie mi dane grać, tam dam z siebie 100%.
Powodzenia, Adrian, dzięki.
Dziękuję bardzo.